Jesteśmy w Głuchołazach. Robot trzeci rok tutaj jeździ. Epos 550. Ma prawie 80 arów. Jak widać nierówna. Duży teren. Sporo przejeżdżania przez bruk. Tutaj mamy teren też. Jak widać z trampoliną sobie spokojnie radzi. Tutaj mamy podlewanie. Tam jeszcze za domem też. I szybciutko jeszcze Wam pokażę. <clears throat> No, jeżdżenie to on tutaj ma sporo dojazdów do terenów. Czy sobie radzi z pochyłościami, z nierównościami? No myślę, że można powiedzieć, że tak. Tak mniej więcej wyglądają trawniki. I to jest jeden robot. Tam się zaczyna kolejny teren i on jeszcze jedzie w dół i tutaj jeszcze w dół. O. I w sumie jeszcze przed tymi domami mamy łącznie 80, 85 arów chyba aplikacja pokazuje. O, i jeszcze tutaj mamy teren. Tam widać. I to robi jeden robot. Zamiast traktorka i nieograniczonej liczby trawy do wywiezienia. Proszę, tak wygląda trawnik. Jesteśmy w Głuchołazach. Robot trzeci rok tutaj jeździ. Epos 550. Ma prawie 80 arów. Jak widać nierówna. Duży teren. Sporo przejeżdżania przez bruk. Tutaj mamy teren też. Jak widać z trampoliną sobie spokojnie radzi. Tutaj mamy podlewanie. Tam jeszcze za domem też. I szybciutko jeszcze Wam pokażę. <clears throat> No, jeżdżenie to on tutaj ma sporo dojazdów do terenów. Czy sobie radzi z pochyłościami, z nierównościami? No myślę, że można powiedzieć, że tak. Tak mniej więcej wyglądają trawniki. I to jest jeden robot. Tam się zaczyna kolejny teren i on jeszcze jedzie w dół i tutaj jeszcze w dół. O. I w sumie jeszcze przed tymi domami mamy łącznie 80, 85 arów chyba aplikacja pokazuje. O, i jeszcze tutaj mamy teren. Tam widać. I to robi jeden robot. Zamiast traktorka i